W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeśli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, które ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Pan Jezus mówi do Filipa, że Ojca można rozpoznać po dziełach, które On pełni. A jakie to są dzieła? Ano to są głoszenie Ewangelii, czynienie znaków i cudów, czyli uzdrawianie chorych, wskrzeszanie umarłych, oczyszczanie trędowatych. Wszelkie dobro, które Pan Jezus wykonuje, świadczy o tym, że jest On posłany przez Ojca. O tym też, że my należymy do Chrystusa i że w nas działa Bóg, można tak samo powiedzieć. Bóg działa bowiem w nas nie przez to, że potrafimy się dobrze wysłowić i uzasadnić sobie swoje działanie, ale przez to, że dokonujemy czynów, które świadczą o tym, że dokonujemy je w Bogu. Czynów pomocy wzajemnej, czynów pomocy bliźniemu, uzdrawiania, podnoszenia na duchu, wszelkiej służby, która służy dobru bliźniego. Panie Jezu, działaj poprzez nas, ażeby okazało się, że nasze czyny są dokonane w Bogu, a my należymy do Ciebie. Niech Was Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.